Pan odjeżdżasz? Tak prędko? Dam ja panu podarunek mały, a także, także przestrogę. Niechaj pan zawsze ze sobą relikwie nosi i ten obrazek, a niech pamięta o Zosi.
Panie, ja już muszę panienkę pożegnać. Bądź zdrowa, wspomnij o mnie i racz czasem pacierz za mnie zmówić.
Ileż jest piękności w tej choć prostej scenie, kiedy duszpasterki z wojownika duszą, jak łódź z okrętem w burzy rozłączyć się muszą. To niezgodna z moim charakterem. Nie mogę być kochankiem. Będę bohaterem.
Cóż panu przeszkadza konać i być szczęśliwym?
Wyznaję, że dziś chciałem na cześć Telimenie u ołtarzów Hymena zapalić płomienie, ale mi dał zbyt piękny ten młodzieniec, sam dobrowolnie ślubny swój zrywając wieniec.
Niestety, widzę, że nic cię nie wstrzyma. Rycerzu mój! Niech cię ten kolor wiedzie na działa ogniste, na kopie błyszczące i deszcze siarczyste. I w ten czas jeszcze oko zwróć do tej kokardy i wspomnij, czyja ten kolor przyszpiliła ręka.